dwudziestego czerwca w Bielskim Centrum Kultury odbyła się trzecia gala Firma Roku dwa tysiące dwanaście.
Myślę, że poprzez tego typu plebiscyty promuje się absolutnie przedsiębiorczość. I znowu, tak jak mówimy, i dzisiaj też to było mówione, zwycięzcami są wszyscy, bo to jest oczywiście plebiscyt, który w danym roku stara się wyłowić tych najlepszych, którzy dany rok ubiegły mieli może jakiś bardzo korzystny, ale zwycięzcami są wszyscy, wszyscy ci, którzy działają, produkują, handlują, coś nowego wymyślają, nowe technologie, nowe konstrukcje. I myślę, że to jest tylko taki symbolicznie, że bierzemy tych najlepszych z najlepszych, nagradzamy, ale przecież trzeci plebiscyt wspólny, to już jest przecież cztery razy trzy, dwanaście razy trzy, to już trzydzieści sześć firm było promowanych, plus jeszcze do tego co roku ten złoty, złoty postument, który ten zwycięzca otrzymuje. I myślę, że to jest takie bardzo dobre, z jednej strony promocja, dobra promocja przedsiębiorczości, z drugiej strony to jest bardzo dobra promocja bardzo dynamicznego i bardzo dobrego regionu, jakim jest tutaj region Podbeskidzia nasz i te trzy powiaty, miasto Bielsko-Biała.
Nagrodą w konkursie było przyznanie tytułu Firma Roku oraz statuetka Dedala.
Dobry, zaczniemy. Proszę jeszcze i przypominam.
Nie ma przegranych. Wszyscy zasługują na prestiżowy, na prestiżowe wyróżnienie i najwyższe uhonorowanie. W tym konkursie jest tylko jeden zwycięzca. Nasz region. Mocny i dynamiczny, gdyż funkcjonują tu przedsiębiorstwa i ludzie, których za chwilę poznamy. Dziękuję jeszcze raz wszystkim Państwu, że przyjęliście zaproszenia. No i zobaczymy w następnej części naszego dzisiejszego spotkania, jak te firmy wyglądają w tej na krótkiej przedstawionej za chwilę prezentacji. Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję.
Janusz Targosz, prezes Regionalnej Izby Handlu i Przemysłu w Bielsku Białej, naszych przedsiębiorstw.
Laureatami tegorocznej edycji zostali Firma Roku dwa tysiące dwanaście Ziemi Bielskiej, Polplast, Wiesław Zych, spółka komandytowo-akcyjna. Firma Roku dwa tysiące dwanaście Miasta Bielska-Białej, Rekord, Systemy Informatyczne spółka z o o.
Popatrzmy raz jeszcze na te przepiękne statuetki Dedala oraz przede wszystkim ich zdobywców.
Firma Roku dwa tysiące dwanaście Ziemi Cieszyńskiej, Ustronianka spółka z o o.
Myślę, ten kulminacyjny moment naszych nagród.
Firma Roku dwa tysiące dwanaście Ziemi Żywieckiej, Zakłady Mięsne w Żywcu, Wojciech Dobija.
W związku z tym chciałem ogłosić, że nagrodę specjalną w konkursie Firma Roku dwa tysiące dwanaście otrzymuje
Statuetkę Złotego Dedala otrzymała firma Polmotors spółka z o o z Mazańcowic koło Bielska-Białej.
firma Polmotor. Zapraszam pana prezesa Andrzeja Grabosia do odbioru tej nagrody.
Złoty Dedal dwa tysiące dwanaście, Polmotor Spółka z o o, Andrzej Graboś, prezes zarządu.
Polmotors, firma z Mazańcowic, jak sama nazwa wskazuje, związana z motoryzacją. Zanim oddamy głos nagrodzonemu, ja proponuję, żebyśmy zrobili sobie raz jeszcze wspólnie zdjęcie wszystkich nagrodzonych. A zatem wielkie gratulacje, a za chwilę minuta dla fotoreporterów.
Bodźcem do dalszego działania i podziękowaniem za dotychczasową pracę jest otrzymanie złotego dedala, mówi prezes firmy Polmotors Andrzej Graboś.
Mi się wydaje, że nasi przedsiębiorcy nie oczekują zbyt wiele, zbyt wiele, żeby po prostu pokazać ich taki właściwy, nawet nie pozytywny, właściwy wizerunek, a nie poprzez po prostu jakiś czasem splot negatywnych informacji, które często nie mają umocowania w rzeczywistości. I uważam, to słowo dziękuję jest bardzo ważniejsze od jakichś, jakichkolwiek splendorów czy, czy na ten. Więc to jest, od tego powinniśmy zacząć i uważam, że tutaj są dobrze zakorzenione tradycje poprzez Regionalną Izbę, poprzez tutaj przedstawicieli i, i włodarzy, czy to miasta, czy powiatów.
O promowaniu regionu i miasta poprzez prestiżową imprezę opowiada Sławomir Kowalski, poseł na Sejm.
Do grona stałych sponsorów Galerii Bielskiej B W A i Klubu Sportowego B K S A.
Myślę, że akurat nasz region jest wspaniałym przykładem właśnie tego, że małe przedsiębiorstwa świetnie promują ten region i dbają o to, że ten region jest bogaty i taki różnorodny. Ja myślę, że siła naszego regionu jest w tych małych przedsiębiorstwach i usługowych, i produkcyjnych. I chciałem również serdecznie pogratulować tegorocznym zwycięzcom tego konkursu, bo to jest wspaniała promocja i wspaniała rzecz. Myślę, że takich firm jak najbardziej potrzebujemy.
Wyświetlenie gali jest najodpowiedniejsze.
Firmą roku dwa tysiące dwunastego ziemi cieszyńskiej została Ustronianka.
Jeszcze krótkie, ostatnie wspólne zdjęcie.
Młodym przedsiębiorcom radzi prezes firmy Michał Bożek.
Praktyka z teorią połączona, ale musi być skuteczna. Trzeba iść na całość. Nie można połowicznie się uczyć, połowicznie pracować. Różnie to bywa czasami.
Właściwe relacje między pracownikami i pracodawcą, angażowanie się w życie społeczne oraz wykonywanie wszystkiego z pasją to rady prezesa kolejnej wyróżnionej firmy.
Ale oczywiście realizować się można nie tylko tworząc własną firmę, można też pracując w zespole czy w jakiejś określonej firmie, gdzie robi się to, co się potrafi i to, co, to, co się chce robić i robi się to z pasją. Też jest takie hasło, że nigdy nic wielkiego nie powstało bez entuzjazmu. I, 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 i tworzyć wielkie czy sensowne rzeczy można pracując w jakiejś firmie, czy tworząc własną firmę, ale musi być ten entuzjazm.
Uroczystość wręczenia dedali uświetnił występ krakowskich artystów Beaty Rybotyckiej i Jacka Wójcickiego.
Chmury białe, pasterz złotowłosy, białą wełnę gładzi, trawą idzie bosy, dokąd je prowadzi?